Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o renowacji drzwi wewnętrznych. Wszyscy wiemy, że drzwi wewnętrzne to element naszego domu, który z czasem może ulec zużyciu. Mogą pojawić się zadrapania, odpryski farby, a nawet pęknięcia. Ale nie martwcie się! Renowacja drzwi wewnętrznych to zadanie, które można wykonać samodzielnie, bez konieczności zatrudniania fachowca. Potrzeba renowacji drzwi wewnętrznych może wynikać z różnych czynników. Może to być po prostu chęć odświeżenia wyglądu wnętrza, nadania mu nowego charakteru. A może drzwi są po prostu zniszczone i wymagają naprawy. Bez względu na przyczynę, renowacja drzwi wewnętrznych to świetny sposób na poprawę estetyki i funkcjonalności naszego domu. Renowacja drzwi wewnętrznych to proces, który może być szybki i łatwy, a jednocześnie bardzo satysfakcjonujący. Nie wymaga specjalistycznych umiejętności, a większość prac można wykonać samodzielnie. Do renowacji drzwi wewnętrznych będziemy potrzebować kilku narzędzi i materiałów. Zacznijmy od narzędzi: śrubokręt, papier ścierny o różnych gradacjach, szpachla, pędzel, wałek, młotek, gwoździe, klej do drewna. A teraz materiały: farba do drewna, lakier do drewna, grunt do drewna, szpachlówka do drewna, wkręty, gwoździe, taśma malarska. Zanim zaczniemy renowację, musimy przygotować drzwi. Pierwszym krokiem jest usunięcie starej farby lub lakieru. Możemy to zrobić za pomocą papieru ściernego lub specjalnego środka do usuwania farby. Następnie należy dokładnie oczyścić drzwi z kurzu i brudu. Jeśli na drzwiach znajdują się pęknięcia lub dziury, należy je wypełnić szpachlówką do drewna. Po wyschnięciu szpachlówki należy ją przeszlifować papierem ściernym. Po przygotowaniu drzwi możemy przystąpić do malowania lub lakierowania. Jeśli chcemy pomalować drzwi, należy je najpierw zagruntować. Grunt zapewni lepszą przyczepność farby i zapobiegnie jej łuszczeniu się. Po wyschnięciu gruntu możemy pomalować drzwi wybraną farbą. Jeśli chcemy lakierować drzwi, należy je najpierw przeszlifować papierem ściernym o drobnej gradacji. Następnie możemy nałożyć lakier za pomocą pędzla lub wałka. I to wszystko. Renowacja drzwi wewnętrznych to zadanie, które można wykonać samodzielnie. Wystarczy trochę czasu, cierpliwości i odpowiednich narzędzi. Pamiętajcie, że renowacja drzwi wewnętrznych to świetny sposób na odświeżenie wyglądu naszego domu i nadanie mu nowego charakteru. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o renowacji drzwi wewnętrznych. To świetny sposób na odświeżenie wyglądu domu bez konieczności wymiany wszystkich drzwi. Istnieje wiele metod renowacji drzwi wewnętrznych, a każda z nich ma swoje zalety.
Pierwszą i najpopularniejszą metodą jest malowanie. To najprostszy i najtańszy sposób na odświeżenie drzwi. Możesz wybrać dowolny kolor, który pasuje do Twojego wnętrza. Pamiętaj, aby przed malowaniem dokładnie oczyścić drzwi i usunąć wszelkie stare powłoki. Drugą metodą jest klejenie. Możesz użyć tapety, folii samoprzylepnej lub innych materiałów, aby nadać drzwiom nowy wygląd. Ta metoda jest idealna dla osób, które chcą uzyskać bardziej oryginalny efekt. Trzecią metodą jest decoupage. To technika polegająca na przyklejaniu do powierzchni papieru lub tkaniny, a następnie pokrywaniu jej lakierem. Decoupage pozwala na stworzenie unikalnych wzorów i efektów. Czwartą metodą jest dekoracja witrażowa. To bardziej skomplikowana metoda, ale pozwala na stworzenie prawdziwie wyjątkowych drzwi. Witraże można wykonać samodzielnie lub zamówić u specjalisty. Pamiętaj, że przed rozpoczęciem renowacji drzwi wewnętrznych należy je dokładnie przygotować. Należy usunąć stare powłoki, oczyścić powierzchnię i zabezpieczyć ją przed uszkodzeniem. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w renowacji Twoich drzwi wewnętrznych. Pamiętaj, że najważniejsze jest, abyś czuł się komfortowo i zadowolony z efektu końcowego.